Ekipa filmu Czarodzieje z Waverly Place zabiera was na plan, gdzie powstaje film pełnometrażowy.
Jake, e, co najbardziej podobało ci się w naszym filmie?
To jasne, jest w nim mnóstwo akcji.
To wielkie szczęście pracować z aktorami, którzy naprawdę lubią nagrywać sceny akcji.
Jesteśmy mało dziewczęcy. Czuliśmy się jak w filmie akcji.
Jest ekstra.
Błyskawice, wichury, ściany ognia.
To nie jest niebezpieczne?
Czy on zawsze taki jest?
Wiedzieliśmy, że nic nam się nie stanie.
Nie musieli robić takich rzeczy przy serialu.
David, masz tu coś na twarzy.
Tak?
Tak, coś małego.
Starłem?
Dobra, tak, już starłeś.
Okej.
Starłeś, starłeś.
Akcja! David Henrie musiał wejść na wąską półkę skalną.
O, rany.
Wielka kolumna spada, niemal go zgniatając.
Justin!
Uciekam w ostatniej chwili. Niezły czad.
Jest taka scena, w której ja i Justin pływamy na desce z żaglem. Nauka windsurfingu to była świetna zabawa.
Uważaj!
W jednej ze scen przechodzą przez strumień po lewitujących kamieniach.
Balansujemy na głazach.
Dopytywali się, kiedy wreszcie na nie wejdziemy.
To nie jest niebezpieczne, chociaż tak wygląda.
To był sprawdzian, a zarazem cudowne przeżycie. I dobra gimnastyka. Mam nadzieję, że podobało wam się spotkanie na planie filmu o czarodziejach.
Film Disney Channel Czarodzieje z Waverly Place film. Tylko na Disney Channel.